Mamy dosyć taką mocną przewagę w pierwszej połowie. Stwarzamy sytuację, bodajże dwa razy sam na sam Świerczok wychodzi. Mamy dośrodkowanie, parę sytuacji. Termalica no dużo nie stworzyła w pierwszej połowie. W drugiej tam parę sytuacji też stworzyli, ale my tracimy bramkę z jednego dośrodkowania. Błąd w obronie i znowu tracimy, także nasza bolączka, można gdzieś tam nie zdobywać bramki, ale tracić w taki sposób trzeci mecz pod rząd, no to już można powiedzieć, to choroba. Także będziemy się starać tą chorobę wyeliminować. No na pewno gdzieś tam bardzo duży niedosyt, duże sytuacje też mieliśmy w końcówce, gdzie można było zmieścić. Z 7 metrów nie możemy zdobyć bramki, no to na pewno następny problem ze skutecznością. Stwarzamy sytuację, jakby sytuacji nie było, to tak, sprawa była jasna, a stwarzamy sytuację, nie możemy strzelić, zdobyć bramki, to na pewno boli. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania? Proszę.
Daniel Harasim z Kuriera. Trenerze, jak pan ocenia debiut pierwszoskładowy Marquitosa?
No powiem, że średnio, bardzo średnio, bo nie przyostrzał gry, dużo poprzegrał, także na pewno dużo pojedynków przegrał. Jedyny taki plusik można zaliczyć, niezłe dośrodkowania ze stałych fragmentów gry. I to wszystko.
W połowie dostał bury za to wąskie granie, bo on cały czas schodził do środka.
Tak. Właśnie rozmawialiśmy już przed meczem, żeby grał trochę szerzej, bo Termalica zawęża do środka i tam nie ma miejsca. No nie wiem. Prawdopodobnie nawyk wcześniejszy i trudno, ale będziemy przekonywać do tego, żeby grał trochę szerzej.
Mhm. A nie brakuje mu jeszcze troszeczkę pary?
No na pewno na cały mecz gdzieś tam jeszcze na pewno brakuje bardziej na zmianę, ale dzisiaj wyboru nie było, zostało nam tylko dwóch skrzydłowych na ten mecz, nawet nie było zmiany, także muszę grać od początku.
Jak można rozwiązać ten problem słabszej defensywy? Co tutaj trzeba by było zmienić?
No tutaj powiem tak, no na pewno tutaj przegrany pojedynek, znowu indywidualny przy dośrodkowaniu, zbicie piłki na piąty metr, druga bramka, Bożyć dał się odwrócić, można powiedzieć, <laughs> z linii końcowej przeciwnik zdobywa bramkę. No, ja nie powiem, że to jest błąd całego zespołu w ustawieniu czy w taktyce, błąd znowu indywidualny. Także już trzeci mecz pod rząd tracimy albo dzięki bramkarzowi, albo obrońcom w taki sposób.
Właśnie odnośnie bramkarza, co skłoniło sztab, żeby w takich błędach no poważnych w dwóch meczach jeszcze raz postawić na Bartkusa?
No powiem tak, no tutaj mieliśmy wątpliwości, rozmawialiśmy dosyć długo i wahaliśmy się wystawić go czy nie, ale podjęliśmy taką decyzję, że wystawimy. Zresztą poprawnie wyglądał tak samo cały mecz w Podbeskidziu, z Podbeskidziem, ale znowu zrobił takie, można powiedzieć, chociaż pierwsza bramka jego winy nie ma, ale druga na pewno na jego konto. Ale podjęliśmy taką decyzję, myślę, że nie wiem, błędne czy nie, ale tutaj akurat tak mocno dzisiaj gdzieś tam nie zawinił.
On w treningu dużo lepiej wygląda od Kusaka, tak?
Zdecydowanie. Zdecydowanie.